Nie wiem, o, patrzcie, patrzcie!
Wyrwacian!
Wyrwa jest!
Wyrwacian!
No!
Świeczka z poprzedniego odcinka!
No, no, no! I mogę wziąć tego. A ja zostawię sobie, ja zostawię z ciekawości.
Wieczusio.
Ja zostawiam, ja nie biorę.
A ja nie.
Ja nie biorę.
A ja już wzięłam.
Świeczusie zostawiłaś? Wzięłaś czy zostawiłaś?
Mam ją przy sobie teraz.
Świeczusie?
Tak.
A, no dobra.
Ale ma tyle samo zużycia, co miała ostatnio.
He.
A, to fajnie, że gra zapamiętuje, jakby nie patrzeć.
O Jezu, straszny jestem.
Pam, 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 pam.
W każdym razie, jeśli udałoby nam się trafić skrzynkę i krucyfiks przed, to moglibyśmy na spokojnie spróbować użyć na figurze, tylko jedyny minus z figurą, w sensie z tego, co już wiemy, to niektóre zatrzymuje w 100%, tak jak Rasha, ale w niektórych procentach, w niektórych nie zatrzymuje w 100%, tylko spowalnia na jakiś okres czasu, nie?
Piguły.
To rozglądajmy się za pokojem, dobra?
Więc moglibyśmy, tak, moglibyśmy właśnie użyć na figurze, tylko wydaje mi się, jedyny minus jest taki, że jeśli na przykład tylko Ola miałaby na przykład krucyfiks, to wydaje mi się, że on się zatrzyma tylko dla niej, bo każdy ma swoją cutscenkę, nie?
No.
A mi się wydaje, że się dla wszystkich zatrzyma.
Chyba dla...
Mam drzwi.
A może dla każdego.
A, skrzynka. A, nie jest skrzynka.
O!
Skrzynka.
Macie skrzynkę? Nice.
Maciek, wywalaj od mojej
Dobra,
Dawaj, dawaj,
skrzynki.
dobra, przepraszam, idę sobie do
krucyfiks, Ola, dawaj.
Nie ma krucyfiksa.
ósemki.
A, kurde, nie
I teraz
Nie ma.
udało się, Ola.
za karę będziesz się spinać po wieży.
<laughs> Jakie schody żeś znalazł w ogóle, ty, co ty tu robisz?
Ile tych schodów?
<laughs> Dużo, cardio i teraz na dół. <laughs>
<laughs> Dobra, to do widzenia. O.
Nie, nie zostawiajcie mnie.
O! Szybko się ciemno zrobiło. Nie powiem.
Szybko się zrobiło ciemno, ja.
Dyszka.
Jaki obraz piękny!
<gasps> Jaki ładny!
O, jak...
Ale stójcie, stójcie, odsuńcie się tu na drugi koniec pokoju, spójrzcie.
No, ja to widzę.
Co wam to przypomina?
Ale ja widzę tą kapę.
Ja widzę. Ja to widzę.
Kapę.
To nie jest kapa.
No żaba. Żaba.
Pepe!
No kapa.
To jest Pepe!
Pepe, pan dziobak?
Niezła kappa, Maciuś.
Pepe, pan dziobak?
<laughs>
Pepe Pandzia... Tak, to jedyny Pepe, jakiego znasz.
O, głośno tu było, to biegłem.
Dobra.
Kimnęło.
13. pokój. Migu, migu.
Ale że już?
<laughs> O tych.
Już.
<laughs> A tu?
Jedzie.
Pięknie, Maciek, pięknie!
Co?
Maciek, uważaj, bo cię ugryzie w tyłek!
Zebrałem kasiole i uciekam tyle.
<laughs> On pobiegł przodem, bo on nie to, że chciał się schować. On chciał kasę ukraść po prostu.
Ja chcę kasę.
No ale ty też, bo widziałem, jak biegłeś.
<laughs> Nieprawda!
To taka cisza dwusekundowa była delikatna, żeby wiesz, kto oddaj oblać.
Wiecie, że znowu serwery się psują, bo za dużo osób gra.
A, <laughs> sorry. Tak? No bo Ola zaczęła grać i dlatego.
No weź.
Jak dobra gierka, to dużo osób gra, nie?
Ja się cieszę, to jest najlepsza gra na Roblox.
Tak, dobra, gielka.
Nie ma lepszej.
Zbieramy 17 robuxów, żeby zrobić lepszą grę od Doors.
Dobra. A ile macie pieniążków, to może jedna osoba będzie zbierać w razie co, żeby wykupić.
245.
Ty masz tyle?
110.
No ja mam 245.
Wow! To dużo macie, ja mam 40.
Bo z mojej skrzynki ukradł.
Nie, tutaj na prawo macie.
<laughs> Ja nie brałem od swojej skrzynki nic.
No jak to nie?
Czyli dobra, na krucyfiks w razie co będzie stać.
No nie, jestem obok i patrzyłem tylko, co masz, ale nie kliknąłem na żadne te.
Bateria podobno była w drugim.
Pu, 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 pu. Wziąłem baterię. Od razu, automatę.
Pupuru, puru, puru, pu.
Wciągnąłem. Cześć Olcia, co było na tym?
Co śmieszne, nie było nic.
Ojeju.
Nic. Aha, <laughs> okej. Siema.
Pająk mi wyskoczył.
<laughs> Naprawdę?
<laughs>
No, zestresowałem się, aż odskoczyłem od krzesła.
Ale to ciesz się, to jest szansa mniej niż na milion.
No to nie jest zabawne.
O, kolejne piguły.
Tapsy, tapsy dla kogoś.
Ja nie potrzebuję.
A to ja wezmę.
Kolejne piguły. Ola podchodzi. Kolejne piguły.
Lekomanka.
No ty, no nie otwieraj mi tu wszystkiego, bo ja tutaj no.
Co?
Kurde, przylazł, Ola poszedł?
Let me in! Let me in!
Ola poszedł, otworzył mi wszystkie szafki, ale klucza już nie wziął, nie?
Co?
No bo widziałem, że ty już trzymasz w dłoni, to po co ja miałem brać?
Jaki leń śmierdzący po
O, masz misia
O, jaki
prostu.
polalnego.
obraz ładny! Co to jest?
Miś polalny.
Jaki obraz?
Konik. To jest konik.
Dobra, słuchajcie, ja już mam pieniądze, więc wy zbierajcie. Ola, też już masz wystarczająco?
No.
Ola, masz 250?
Na co? Nie, mam 115.
To jest konik?
To jest konik.
Horsey. Jezus.
Mi się podoba ten konik. Jako koniara robię approve.
Jezus. Jaki konik.
No powiem. <laughs>
Zepsuty konik. Połamał się ten...
Maciek takiego konika narysujesz?
<laughs> Piękny.
Nie, no to już konika lepszego delikatnie narysuję. O, mam kluczyk.
Ja nie.
Delikatnie lepszego. Okej. Dobra, dawać
Dobra.
Pójść to, pójść to, pójść to.
hajs tutaj, no.
Ale mam kluczyk.
O Boże, a tu jaki obraz?
Pup, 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 pup. Dobra.
Dzień dobry.
Siema.
Dzień dobry. Maciuś ma kluczyk, tak?
Mhm.
Dobra.
Pająk!
<laughs> To już drugi!
No widzisz? Jedna na milion.
Rozmnożyły się w międzyczasie, rozmnożyły się, ewidentnie.
Albo z włosów mi uciekł.
A, mrygnęło? Czy mi się wydawało?
Z jakich włosów?
Moich.
Nie.
Wydawało mi się?
Nie no, na pewno mrygnęło. <laughs>
Na pewno mrygnęło?
Wow.
Nie leci chyba.
Nie leci, ale strasznie tu jest.
Nie no, wszystko jeszcze otworzyłem.
Leci, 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 leci!
O, leci.
O Jezu, jak to? Okej.
Którędy on przeleciał? Ola, dawaj za mną! Tędy przyleciał podobno, ale zamknięte jednak.
Tu. Jakiś opóźniony zapłon miał, ewidentnie.
No tak coś się chyba spóźnił
No bo układ
Troszeczkę się
kolega.
pomieszczeń mu nie pasował.
zgubił. <laughs>
Naprawdę. Co jest?
Ej, go dalej było słychać tu. Przez chwilę.
No.
O, o.
On tam na nas czeka, mówię wam.
Może tak, a może nie. A może tak.
Albo wyskoczy nam za nami będzie.
A może nie. Otworzyłem jak coś, by the way.
Idę.
No wziąłem.
Jolo.
Dobrze.
<laughs>
Pup, tup, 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 tup.
Proszę. Czemu pękają światła?
Dobrze, nie ściany. Migu mi, a nie, oczka, oczko, oczko było już.
O, już się stresowałem.
Zaraz, o, biegniemy już chyba w tym momencie, wiecie?
No już?
28. No chyba już, no już speedrun robimy.
Tak szybko?
No speedrun tym razem był.
Biorę tapcy w razie co.
Uwaga. Nie, jeszcze nie.
Chyba nie.
Teraz dużo migu, migu.
Oczy, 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 oczy.
Oczy.
Których nikt nie zobaczy.
Oczywiście.
Czemu mi otwiera od góry zawsze, a nie od dołu?
O, kolejna tabletka.
No bo ty jakoś tak
Bo ty się na dół musisz patrzeć.
Nie.
musisz myszką dobrze nakierowywać. O, jak złodziej.
Co?
<laughs> Maciek się czuje jak na ulicy właśnie.
Drobnica.
Widzi monetę, to moja, od razu.
Drobnica była.
A Maciek, a wyjdź z pokoju, Maciek.
Maćka trzeba byłoby sprankować, wiesz na jakiej zasadzie, Ola?
Hmm?
Na klej mu przykleić 5-złotówkę.
O, Maciek taki,
<laughs>
Maciek wygląda jak taki boss.
Maciek gigaboss!
Ja będę was gonić teraz.
<laughs> Dobra, goń nas, zapraszamy serdecznie.
A, jednak jest Maciek z nami, dobra.
Jestem, jestem, jestem.
Lewo!
Nie, myślałam, że jak wyjdziesz z pokoju, to cię nie tepnie jakimś cudem.
Prawo!
Nie no, tepnie, nie? Od samego początku.
Krystian, nie ma jeszcze lewo, prawo, prosto.
Prosto.
No jak to nie ma? No tam były, trzeba było kucać po lewej albo po prawej.
No ale to
Lewo!
Prosto.
mamy podświetlone przecież.
No nieprawda, nie zawsze musiałoby być.
Ty na tabletce biegniesz?
<laughs>
Nie.
Ja tak się pytam tylko, nie?
A tak się pytam, bo też chciałem użyć.
Nie biegnę, ale mam ją w ręce.
<laughs> Jej!
Niu.
Uuu! Maciek tam się jeszcze ogląda na niego.
<laughs> Ja się patrzyłem, czy na pewno nie wybiegnie.
Numerek 38, dobra. Są drzwi, są dwie pary drzwi.
Pieniądze.
Słuchajcie, jest jakaś szansa. Mam dwa kufry. Dobra, same pieniądze i bateria.
Mam... Aha, bo one są otwarte, tak?
Tak. Niektóre są, niektóre nie. Maciek, powiedz co masz.
Nieważne.
<laughs> Jaki złodziej.
Pieniądze.
Ola, to jest bateryjka, jakbyś chciała.
A wezmę sobie. Dzięki.
Śmiało. Śmiało, śmiało. Ja mam 520 jak coś.
<laughs> Speedrun, speedrun.
Maciek, spokojnie, Maciek! Gdzie tak biegniesz?
<laughs>
Ja chciałem na ciebie poczekać, jakbyśmy mieli tego. Ja chciałem na ciebie poczekać, Ola, jakbyśmy mieli, jak to się nazywa?
Na spokojnie, szukam.
Rasza, nie? Żeby można było wejść do jakiejś szafy.
O.
O, no, tam lecę.
Ale masz ładną koszulę, Krystian.
Czemu wy czekacie?
Dziękuję.
Ale guziczki fajne.
Czemu wy czekacie, a nie idziecie?
Mogę przy tobie pogrzebać trochę?
To dotkniemy się wytrychami?
Natkniemy się wytrychami. A, wytrychy. Ja robiłem takie, widziałaś?
Tam, widziałam.
Rzuty obroty, no. O.
No i żółty dolarek.
<laughs> Nie, bo nic nie widziałeś.
Jaki? Za co?
No właśnie.
Zarzuty i obroty?
I właśnie o to chodzi, że nic nie widziałem, rozumiesz?
<laughs> Krystian, ile masz pieniędzy? O.
No. <laughs> Ile masz pieniędzy? O.
Ja wam powiem, czy leci.
Krystian, słuchaj, bo chodzi mi o to, żebyś mi nie kradł, bo ja też chcę kupić coś w sklepie, ja mam 210.
Leci.
Dobra, już ci nie będę nic brał, Ola.
Dziękuję. Daj mi też coś popodnosić.
Chodź. Chodź, tutaj, tu masz, tam masz pieniądze na stoliku, tu masz szafkę, tam masz szafkę, proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękuję. O.
43.
Proszę bardzo!
I już mnie stać, żeby coś w sklepie kupić.
No i super, konewko.
Dziękuję.
Knom. A ja stałem za nim z kluczem.
Mógł na skrzynkę zostawić.
<laughs>
Mógł.
Mógł, ale po co?
O, ciemno.
Prosto!
Ale ja mam na skrzynkę.
Pronto, pronto.
Szafka pojedyncza po lewej. No oczywiście złodziej poszedł.
Co tam dostali dobrego, Maciek?
Nic.
<laughs> Nic. <laughs>
Nic. No pochwal się.
Co mógł dobrego dostać?
No pa, dostał pigułę, bo biegnie pierwszy.
49!
<laughs> Ja kupiłem sobie wcześniej.
Dobra, zbierajcie sobie.
Ola, bierz tutaj, otwieraj sobie, bo ja nie chcę.
Latarka mi się zepsuła, nie mogłem... To ja chcę, dajcie mi.
Dzień dobry! Halo, chciałem się zameldować w hotelu.
Zajęta jestem, nie teraz.
<laughs>
O, pieniądze.
Halo, słabe oświetlenie ma tutaj pani. Ja poświecę trochę.
Wystarczające, odpowiednie do czytania.
Chodź.
<laughs> Odpowiednie do czytania. Ja zostawiam tapsy na sam koniec.
Czyli żadne?
Siema!
Dobra, ja robię speedruna środkiem, nie?
Uh-oh. Dobra, dajesz. Ja idę standardowo tam, gdzie zawsze.
Ktoś chce to zobaczyć, czy nie?
O! Obraz konia!
A co to tak świeciło?
Nie wiem. Nie ma tu żadnej.
Koniara znalazła konia.
I co, on poszedł do przodu?
Tak.
Nie wiem, gdzie on poszedł.
Na górę idzie, no. Ej, jakie ps? Nie ma ps żadnego.
On ci chciał rozproszyć, po prostu robił ci pst.
No żebyś wiedział.
No ja znalazłem jedną na razie.
Ej, ja się z...
Co, nic, tu nie było żadnej książki, naprawdę?
No, na dole nie było żadnej książki dla mnie.
<laughs>
Cześć, Ola.
Hej.
Co on tam robi?
Czy on się z Maćkiem bawi?
Nie, Maciek jest z nami.
Ja jestem tutaj za tobą, Ola.
A gdzie on jest?
Po prawej stronie.
Poszedł.
Gdzieś tam.
Ale możemy iść?
A, tak, na górę możemy iść.
Jak chcesz.
A, to ja idę na górę.
A, widzę książkę! Będzie moja! Dobrze. Dobra. Moja pierwsza.
Na górę idzie!
<laughs>
On się bardzo złości.
A nie, jednak nie, nie idzie na górę.
Więc tak, będzie 7, 4. O. Maciek!
Co? Idzie tu?
Maciek!
Idzie tu?
No, biegał tu!
Masz ile Ola? Ile Ola?
7, 4, 4.
7, 4, 4.
Poczekaj, jeszcze raz. 7,
Nie mamy tej jednej. A nie, mamy też 7, 4, 4.
7, 4, 4, 4, 4, 9.
I trójkąt 9.
<laughs>
<laughs> Okej, mogę otwierać?
No.
Gdzie on jest?
Tak. <laughs> 7 same czwórki i 9 na końcu.
O konia słyszałem.
<laughs> To nie był koń.
Dobra, nie chcę znać szczegółów. <laughs>
O, teraz sklep będzie, tak?
No.
Co jest?
Tak, teraz jest sklepik.
Dajcie krzyż, dajcie krzyż.
Dobra, Maciek, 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 stój, zanim wszystko.
Jest krzyż! Jest krzyż!
Gadaj z tym. Z szkieletem.
Ze szkieletem? Ja pogadam z Bobem.
No ale co on chce ode mnie?
No pogadaj z nim.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Ja pogadam. Cześć Bob, co tam u ciebie? U nas pogoda nawet całkiem ładna, chociaż trochę śniegu ostatnio spadło.
A kto kupuje krzyż?
Ale go to nie interesuje. Nie wiem jeszcze.
Ja się go zapytam, co się dzieje. Hey, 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 Bob.
Ale musimy z nim pogadać.
Nothing happens. A może jeszcze raz powinienem się go zapytać.
A da się jeszcze raz z nim gadać? O, dobra.
No ja jeszcze raz wezmę.
Opowiedz mi, bo...
Weź z nim gadaj, Maciek, cały czas. Coś na pewno ci zrobi.
Gadajmy z nim, Maciek.
No gadam.
Nic.
Nic, on nie chce z nami gadać, Krystian.
Nie, na pewno?
Dlaczego mogę... Nie.
Może w końcu będzie chciał.
Piguły chcesz?
<laughs> Wydaje mi się, że jeśli chodzi
<laughs>
Dodają szybkość.
o leczenie go, to może być już za późno, ale no.
Latarkę chcesz może?
On wygląda jak twój ochroniarz ogólnie.
A może wytrych?
No bo pogadaj ze mną, nie bądź taki.
No może dwa wytrychy.
Fajną czapkę masz.
Nie chcę,
On nie chce z nami on się
On nawet
nie chcę.
wstydzi pewnie.
komplementów nie przyjmuje.
Wstydzioch totalny. No trudno. Dobra, kto co kupuje? Ja mogę kupić jak coś, niektóre rzeczy.
Ja kupię lockpiki.
Kup, co tam chcesz. A to nie chcesz krzyż?
No to kupię klucz.
No to jak krzyż?
Mogę wziąć. Możesz ty wziąć, ja mam...
<laughs>
Dobra.
To ja kupuję drugą latarkę.
Ale zadowolony jestem.
Dobra, to kup latarkę.
A co ja mogę zrobić jeszcze?
Nie mogę.
O, dam tipa.
Bob, słuchaj, mam problem.
Nie wiem. Dobra, idziemy dalej!
Nie mogę kupić drugiej latarki.
Znaczy miałabyś móc?
No
Dobra, i co teraz
O.
nie wiem, ale fajnie by było.
robimy?
Globus!
Czy ty się globusem bawisz?
Nie.
Ja też chcę.
Christian?
Piu!
Co?
Co robimy teraz?
No jak to co? No idziemy pokonać tego. Idziemy pokonać jakiegoś potwora wspaniałego naszym, no.
Krucyfiksem?
Krucykniksem.
Dobra.
O, <clears throat> który był numer?
55 musimy iść.
Tak.
55?
Da.
Nie. Tak czułem, że mnie strollował.
Chyba jednak nie.
<laughs>
Tak czułem, bo stałem w dobrej odległości i nic się nie działo.
No.
Maciek troll jeden.
No ej, jak znasz trika, to czemu się nabielasz?
Dobra. Nie, no bo stanąłem, tak stanąłem, mówię, no dobra, może minimalnie bliżej. No i nie.
Ale z was jajcarze, wiecie co?
No.
Jajcarze.
Tacy duzi, a sobie robią planki jakieś.
Jajcorze. Tak naprawdę. Zebrałem.
Maciek, jaki złodziej, no nie wierzę w
Ale po co ci tyle?
Tak naprawdę to już teraz się chyba pieniędzy nawet nie opłaca zbierać realnie, więc chodźmy jak najszybciej, mi się wydaje.
Dobra.
Nie bierz tabletek, Maciek.
Tylko teraz tak. Słuchajcie, bo możemy użyć krucyfiksa na czymś, tylko teraz tak, na raszu na pewno nie, bo już to robiliśmy. Na czym więcej możemy?
No, piguły.
Możemy na figurze, ale to dopiero przy zakończeniu gry.
A ja bym chciała zobaczyć, czy da radę na Seeku użyć.
Na Seeku?
Siku?
Który to był seek?
No znowu pęka światło! No ten, co nas goni.
Który to był seek?
O.
Migało.
Patrz no!
<laughs> Moja szafa. Ale nie leci nic. O, leci jednak.
Leci.
Leci, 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 leci.
Dobra, już. Na tym, który nas goni, no ale on... A, w sumie możemy. No.
Ej, ja nie mam...
Ja nie mam...
63.
No bo... Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że świeczka ma tak jakoś więcej paska tego niż miała na początku.
Co?
Może się ładuje z czasem w jakiś sposób.
Wydaje mi się, że moja głowa po prostu mi teraz prankuje.
Tak?
Może tak być.
Ale no nie wiem.
Dobra, idziemy dalej.
Nie, nie idziemy, ja tam widziałam baterię!
Aha.
Maciek ją ukradł pewnie, co?
Przeszedłem już.
A nie, tam nie było jednak baterii.
Nie blałem nic.
Przeszedłem już, halo.
No poczekaj na
A
Halo!
nas! Nie bądź taki.
na Siku? Na Siku?
Tak, tak, na siku.
Ten, co będzie nas gonić?
Tak.
No tak, ten co goni.
Dobra.
Migu, migu.
Uuu.
Dużo migu, migu.
Bierzcie szafki.
Ja wezmę szafki. Dobra, jednak wezmę tą.
Leci.
<laughs>
Ja biorę tą!
O, co jest?
Ale strasznie długo wychodziłem.
Ciu, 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 ciu.
No, a nie wiem, mi się zepsuło.
No czasami tak jest z serwerami. Czyli teraz tak, tak naprawdę szukamy ewentualnie drugiego krucyfiksa. A tutaj nie ma co go szukać, bo tu go nie ma opcji, że będzie.
No proszę. No otwórz się!
Co?
Co Ola?
No nie mogę otworzyć szuflady.
Ale co ty tam szukasz? Przecież nic nie znajdziesz.
No ja pieniądze zbieram.
Nie znajdziesz.
Ola nie potrzebuje. Migu, migu było?
No nie.
Nie było. Nie było, migu, migu. Ale kasy, o mój Boże.
Zegar tyka.
Na pewno? Dobra, chyba to tyle. Dobra. Nie wiem, czy w ogóle tutaj w tym szpitalu może być. Ola, nie zbieraj pieniędzy, już niepotrzebny ci, a mnożnik jest tak mały, że...
Ale ja nie chcę za Bobux kupować.
Oj, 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 ale się wystraszyłem.
Ola, ale nie będziemy tutaj 40 minut teraz robić zakończenia.
Ale jest 18, o co ci chodzi?
Cześć, oko.
Siema.
Oko tam było w obrazie. O, zimno.
Ole, oczy były? Oczy są.
Oczy, oczy są cały czas, tak, oczy, oczy.
Okej, już mi się miałam pod łóżko chować.
Dobra, zaraz, zaraz będzie opcja na Siku, tylko teraz tak. Ja nie wiem, czy tylko dla Maćka to zadziała, czy dla wszystkich.
Kurczę, nie wiem.
Maciek, musisz zrobić jedną rzecz.
Stanąć tu?
Jak weźmiesz krucyfiks...
No.
Nie, nie teraz, nie teraz. Jak weźmiesz krucyfiks i się odpali cutscenka, że on będzie biegł, to odwróć się i biegnij w jego stronę.
Dobra.
Odwróć się i biegnij w jego stronę.
No dobra, dobra.
Tylko krucyfiksa musisz mieć.
Najwyżej zginiemy, co tam?
Dobra. Stresuję się, bo na mnie spoczywa to odpowiedzialność. <laughs>
Ta odpowiedzialność. My się też odwracamy na chwilę, Ola, nie? Jak coś, to mamy tapsy, żeby nadgonić, nie?
Dobra, dobra. Dobra.
Tylko jak Maciek powiesz, że użyjesz, a u nas się nie zatrzyma, no. Maciek, biegnij do niego.
Używam, używam, biegnę na niego, stój! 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 Złapałem go! Złapałem go!
Zatrzymał się! Zatrzymał się, widzę go!
Stoi!
Ale co, i co jest dalej? Co jest dalej?
On się chyba zaraz urwie.
Jak się urwie?
Nie wiem.
Miejcie tapsy, tapsy! O!
Tam przybiorę!
Biegnie!
Tipą z prawa, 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 prawa! A, złapał mnie!
Mnie też złapał.
<laughs> Mnie złapał. <laughs> Ale potwierdzone info, można to zrobić.
Okej, także złapał mnie.
Także ten tego i tamtego.
A, tylko... Aha, please wait until it's safe?
Ale przecież pobiegliśmy dobrze.
A ktoś przeżył?
Ale nie możemy się zrespić, bo wszyscy umarliśmy w tym samym czasie. Rozumiecie? I nikt nie
No.
Tak?
przeszedł dalej. Tak, tak to działa.
O nie.
A, nie, można.
O!
O nie, można, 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 można.
Jest. Można.
Nie, możecie kupić.
Można. Zrespiłem się.
Kupić. No jak to? Ja nie mogę.
Żyję.
Ja też, ja też. Uuu.
No jak to?
No normalnie, no
Moje Bobux!
<laughs> Jesteś!
No jesteś.
No.
Jedyne co, to nie mieliśmy...
<laughs>
A nie, mieliśmy roślinkę, ale już straciliśmy ją, więc no.
Ale nie mam itemu. A widzieliście wszystko? Normalnie cały krucyfiks jak na niego tak...
Dobra. No.
<laughs>
Okej, nie za drzwi.
Za blisko podszedłem znowu. Ja muszę mieć jakiś... Muszę jakoś to nauczyć się wyliczać.
Leci. I to ten gorszy. Uciekaj!
Naprawdę?
Na prawo, na prawo uciekaj. Leci.
Leci!
O nie, zaraz mnie z szafy wywali.
On z drugiej strony leci.
No co?
Co?
To jest niepoważne trochę.
Chwila, czy on przeleciał 3 razy?
Nie wiem. <laughs> Krystian.
Chwila, nie, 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 bo on u mnie... Chwila, czy ja mam problem z oczami? U mnie on nie przyleciał od strony, z której my przyszliśmy, tylko z drugiej strony.
Tak, tak.
Z strony drzwi 81. Wrócił do nich i przyleciał kolejny raz od razu.
Tak, tak, bo właśnie ja wyszedłem.
Ja wyszedłem, a on...
No, ja też.
Aha, okej.
Ja też.
Tylko konewka żyje.
A to wy...
Gdzie macie kola?
Maciek, gdzie jesteś?
No tutaj po lewej gdzieś, o, no gdzieś tutaj, o tutaj powinien być.
Gdzie tutaj? Nie widzę.
Nie
No właśnie,
Nie
macie tu.
aha, no to śmiesznie.
ma go. Maciek wyparował. No to konewka, no idziesz dalej, idziesz.
<laughs>
Ja się tam jak wywaliłem, jak chillera.
Okej.
<laughs>
No to cześć.